Jeżeli jesteś nowy, zasubskrybuj kanał, a na pewno się nie zawiedziesz. Możesz również zasubskrybować mój drugi kanał, mojego serwera, który będzie niedługo startował. Jestem ciekawa, ile z osób oglądających mnie właśnie w tym momencie, ile moich widzów czeka na start serwera CraftCore, bo ja osobiście czekam bardzo, bardzo i na pewno bardzo dużo materiałów będzie się pojawiać z tego właśnie serwera, więc jestem ciekawa, czy będzie to oglądane przez was. Zobaczymy, ile nas się uzbiera. Każda łapka to po prostu jedna osoba dodatkowa na serwerze CC. I chciałabym jeszcze powiedzieć, że oczywiście wszystkie komentarze nagrodzę sercem i wieczorem odbędzie się stream, godzinę macie właśnie na ekranie i przejdźmy teraz do materiału. Dziękuję, że jesteście i że mnie oglądacie i że jest nas coraz więcej i coraz lepszą aktywnością tutaj się wykazujecie. Mam nadzieję, że po tym odcinkiem też tutaj rozwalicie system. Yo! Chciałabym wszystkich zaprosić na serwer, który macie właśnie w rogu ekranu. Wersję też będziecie tu na pewno mieć i naprawdę fajny serwer, musicie wbić, obczaić co i jak, bo zobaczcie, jak to ładnie tutaj wszystko wygląda. I przejdźmy tutaj do pokazania najważniejszego. Mianowicie znajduje się tutaj na tym serwerze kilka trybów, tak? Ale ja bym chciała przede wszystkim pokazać wam dzisiaj EasyHC. Macie tutaj parkura, freebuilda, skyblocka, więc wszyscy na pewno znajdą z modyfikacjami, na Forge'u nawet możecie grać Bedwarsy, ale chciałabym wam dzisiaj pokazać EasyHC, jak to wygląda. Tutaj się respicie, macie tutaj pod ukośnik pomoc, oczywiście standardowo wszystkie rzeczy, które wam są potrzebne, możecie wbijać, zakładać gildię. Chciałabym jeszcze wam tutaj pokazać, że na spawnie możecie sobie tutaj bezpiecznie kopać, a drop, wam pokażę jeszcze drop, ponieważ zapomniałam o tym, jest 12%, więc jest naprawdę spory. Macie tutaj wszystkie pokazane craftingi, które możecie wykorzystać i macie tutaj sryliard villagerów, macie szmuglar, szklarz, szmugler, Boże święty. I możecie tutaj wymieniać na walutę serwerową, możecie tutaj, nie wiem, na przykład macie zbrojmistrza, możecie sobie tutaj większe niż zwykle enchanty na przykład na zbrojkach powymieniać, więc naprawdę fajne urozmaicenie, bo na EasyHC raczej takich rzeczy się nie spotyka. Zapraszam wszystkich na serwer. Witam wszystkich w takim dość innym odcinku niż wszystkie, które do tej pory widzieliście na kanale. Będzie to wyglądać na takiej zasadzie, że za chwilę zrobimy sobie łuk i będę strzelać do tego czegoś, cokolwiek to jest i jakkolwiek można to nazwać. Jakąś górę wybudowałam z różnych bloków i w taki blok, w który trafię z zamkniętymi oczami, po prostu łukiem, z tej skrzynki będę musiała wziąć itemy i po prostu wybudować coś z tych rzeczy, które znajdują się w środku. I szybko skraftujemy sobie na początku łuk, tylko nie pamiętam, czy na pewno wiem, jak to się robiło. Dobra, mamy łuk, mamy strzałę i przechodzimy do materiału. Dobra, słuchajcie, skrzynki są już przygotowane przeze mnie. Tutaj są różne jakby, że tak powiem, poziomy trudności. Niektóre ze skrzynek są naprawdę ciężkie. Musicie teraz mi uwierzyć na słowo, że ja po prostu zamknę oczy i będę robić tak. I tam, gdzie trafię, po prostu, uwaga, 3, 2, 1, go! Dobra, trafiłam akurat na pomarańczowy. Zobaczymy, co tutaj się w pomarańczowym kryje. Uwaga, 3, 2, 1.
Mamy jakieś roślinki, generalnie w każdej skrzynce znajdowało się 9 różnych itemów. Mamy jakieś roślinki i musimy teraz z tego po prostu coś, tutaj ten łuk sobie od razu odłożę, musimy coś stworzyć zajebistego z tego. Pokażę wam jeszcze, co mniej więcej się kryło w innych. W pierwszej skrzynce mieliśmy coś takiego, w drugiej skrzynce mieliśmy jakieś takie itemy, w tej mieliśmy coś takiego, nie wiem w ogóle, co z tego można było zrobić, a w ostatniej skrzynce było coś takiego pustynnego, a w tej skrzynce jest wszystko i w sumie nie wiem, jak to się skończy, więc robimy szybkie cięcie i widzimy się tutaj już przy budowie jakiegoś zajebistego tutaj nie wiem czego w sumie. Dobra, więc jesteśmy z powrotem, w sumie nie wiem, po co było to cięcie, <laughs> bo od razu zaczęłam odcinek. To na to nie patrzymy, generalnie trzeba coś z tego zbudować. Nie mamy flya, chyba że mogę sobie osobno flya włączyć, ale nie. O, mogę sobie flya włączyć. O, dobra, to będzie na pewno mi bardzo pomagać. Więc ja myślę, że można by było zrobić coś, jakiś domek, tak? Tylko że na pewno będziemy tutaj musieli się posługiwać tym craftingiem, żeby sobie zrobić też jakieś, przerobić, że tak powiem, bloki. Można by zacząć od na przykład jakiegoś tutaj raz, dwa, raz, dwa, trzy. Zrobimy sobie domek i jakiś ogród wokół tego. Poczekajcie, muszę przeliczyć, żeby było wszystko symetrycznie. Raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj możemy zrobić taką altankę z tyłu. Tylko nie wiem, ja zawsze buduję coś małego na początku, a później powstaje z tego... Aha, trzeba kupić pod ukośnik sklep od razu siekierkę, żeby, wiecie, bo to by zajęło 100 lat, jakbym miała to niszczyć wszystko sama. Dobra, zrobimy tutaj taką altankę na 3 kratki, zobaczcie. Szybko chyba że ten crafting sobie przeniesiemy tutaj od razu, bo naprawdę nie chcę, żeby ten odcinek trwał... Wow, Boże, myślałam, że coś mi się, że się przeteleportowałam. Nie chciałabym, żeby ten odcinek trwał 100 lat, ale wiadomo, że nie mogę robić cięć, bo później będzie gadać, ale raperka na pewno musiałaś coś tam dobrać sobie, czy nie wiem, czy kij wie co, więc zrobimy sobie taką altankę. Tutaj będzie wejście jakby od zewnętrznej strony i tu będzie taki ogród, mini, mini ogród. Myślę, że będzie to spoko, tylko pamiętajcie, że musi nam też wystarczyć, kurczę, surowców, więc muszę troszeczkę oszczędzać, żeby nie było później, że wiecie, że na przykład nam zabraknie, żeby coś tutaj zrobić. Można by było w sumie ściany na przykład zrobić z kobla. Jezus, nie mam bladego pojęcia, jak to będzie wyglądać. To będzie taki mały, działkowy domek. <laughs> Nie wiem. Ej, aha, i zrobimy od razu, czekajcie, weźmiemy sobie od razu jeszcze kilo. Ej, naprawdę taki odcinek spoko się nagrywa, jeszcze nigdy czegoś takiego nie robiłam. Wpadłam w sumie na ten pomysł, nie wiem, tak nagle nie wiedziałam, co nagrać i stwierdziłam, a nagram sobie coś takiego. Czekajcie, bo coś cofa troszeczkę te bloki, jak się jeszcze trzeba wyłączyć jumpa, auto jumpa, bo to mnie też strasznie zawsze denerwuje. Dobra, więc wykorzystajmy, musimy generalnie wykorzystać przynajmniej jeden, jakby, wiecie, rodzaj każdego bloku, który nam się wylosował w tej skrzynce. Także zrobimy tak mniej więcej. Musimy zrobić sobie słupki, w sensie, wiecie, płotki od razu. Nie pamiętam, jak to się robiło totalnie, nie w ten sposób. Trzeba zrobić chyba na początku to.
I później tak i tak, to chyba... O, dobra, mamy płotki, ale trzeba jeszcze jeden płotek zrobić. Zobaczcie, już drewno nam się powoli kończy, więc mam nadzieję, że jednak wystarczy tego drewna. I mam nadzieję, że w ogóle nikt mi nie przeszkodzi tutaj w tym odcinku, bo za chwilę na pewno brat wróci ze szkoły i tutaj przyjdzie i będzie coś tam opowiadał i nie wiadomo co. Więc mam nadzieję, że jednak nie przeszkodzi. Dobra, więc budujemy sobie jakieś coś. Jakieś cudo, może nie w ten sposób, tutaj za chwilę górę zrobimy troszeczkę inaczej. Tu by się przydało chyba w sumie zrobić jeszcze płotki po dwóch stronach, chyba że, czekajcie, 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 chyba że to się tutaj jeszcze powiększy o jedno. Dobra, zrobimy w ten sposób, że to troszeczkę powiększymy, więc trzeba będzie jeszcze więcej drewna użyć. Jezus Maria, ja mam nadzieję, że mi te drewno naprawdę, że jego wystarczy po prostu. Zrobimy to w ten sposób i mam nadzieję w ogóle, że ten odcinek się nagrywa, bo jeżeli on się nie nagrywa, to chyba zwariuję i już się poddam i już nie nagram drugi raz. <laughs> Bo naprawdę nagrywać kolejny to był strzał w kolano, bo wiadomo, że za pierwszym razem wszystko zawsze wychodzi najlepiej. Dobra, zrobimy to w ten sposób, że to się tutaj z tym połączy. Nie mam bladego pojęcia, bo to jest taka totalna improwizacja, więc nie wiem, jak to wyjdzie. Nie śmiejcie się ze mnie, bo nie wiem, buduję po prostu, co mi teraz przyjdzie do głowy. I dobra, zrobimy sobie w ten sposób. Tutaj zaraz jakoś to połączymy wszystko w kupę. Zrobimy jakiś szybko dach, bo wiadomo, że nie może ten odcinek trwać 100 lat. Zrobimy w ten sposób. Tutaj jakiś daszek zaraz będzie, tylko pewnie dom oczywiście wyjdzie większy, niż bym chciała. Zawsze tak jest, że buduję coś, jak już mówiłam zresztą na początku, coś małego, a później wychodzi z tego jakieś olbrzymie coś. Zrobimy... O Boże, a patrzcie się, już nam tutaj kobla naprawdę mało zostało, więc myślę, że resztę rzeczy, które mamy do użycia, to w ogóle wykorzystam do podłogi na przykład. Dobra, zrobimy sobie w ten sposób. Tutaj będą jakieś okna, tylko że no niestety, ale szyby nam się nie trafiły, więc można jeszcze zrobić od razu drzwi, zanim mam drewno. Zrobimy drzwi z jednej i z drugiej strony. Ty, o dobra, myślałam, że się drzwi nie zrobiły. Tutaj można zrobić jakiś stopień, podwyższenie takie, wiecie, o co chodzi. I tutaj będą sobie stały drzwi. Można na przykład zrobić w sumie z kobla to zrobimy, a sufit zrobimy z drewna. Nie wiem, jak to będzie wyglądać, ale to jest taki pomysł teraz od razu na raz. Ciach pach i ciach pach, dobra. Zrobimy to tak, możemy użyć w sumie, a jakbyśmy na przykład zrobili coś takiego. Ty, ale to nie wygląda wcale źle. Patrzcie się, zrobimy takie jakieś oryginalne. W ogóle nigdy w ten sposób nie budowałam, żeby używać to do ścian. Jednakże to wygląda całkiem fajnie. I zastanawiam się jeszcze tylko, jak ja zrobię okna, jeżeli nie mam szyby. Co ja z tym fantem mogę zrobić? Możemy zrobić tutaj takie jakby pseudorolety. Poczekajcie, zrobimy pseudorolety, jak to brzmi raperka, Boże święty, co ty gadasz? Bo bardzo śpieszę się, bardzo się śpieszę, żeby to nie trwało 20 minut. Dobra, zrobimy takie coś i w sumie można powiedzieć, że tu będą, nie wiem, niewidzialne, tu wiecie, tu po prostu tego... Albo nie, jeszcze mamy fajniejszy pomysł.
Może zrobimy coś takiego, już w sumie tego nie cofnę, jednakże, wiecie, o, dobra, zrobimy takie coś i tutaj, wiecie, nie można będzie przejść, ale przy okazji będzie to jakieś, wiecie, dlaczego 10 razy powiedziałam to samo? O, dobra, tu zrobimy z tego, 10 rzeczy naraz myślę, o 10 rzeczach naraz i po prostu się gubię w tym nieraz, co mówię, tak jest, jak się człowiek śpieszy i musimy zrobić tutaj podłogę. Ej, a co jakbyśmy zrobili podłogę? A w sumie, czekajcie, z czego tu może ze stone'a sobie zrobimy podłogę? Albo nie ma żadnego dywanu nawet. <laughs> Dobra, kamienna podłoga w domu, zawsze spoko. Musi to wyglądać z zewnątrz, w środku to nie musi wyglądać. Także przejdziemy tutaj już do jakiegoś dachu i zrobienia ogrodu. W sumie mogę od razu ogród ogarnąć, tylko do tego też będzie potrzebne nam drewno, a do Jezu, a drewno musimy jeszcze, wiecie, użyć do sufitu, więc nie wiem, jak to będzie, ale możemy tutaj zrobić takie, wiecie, jakiś... O, wokół, że tak powiem, trawnik, o, tutaj będzie się wychodzić, tu będzie taki trawniczek, nie mam niestety też wody, więc roślinki, posadzę sobie roślinki w ten sposób, zobaczcie, wykorzystaliśmy już jakoś roślinki, te, trzeba jeszcze wykorzystać te roślinki, zrobimy jeszcze je przed domkiem, może tutaj w sumie to możemy to ściąć, troszeczkę za blisko to zrobiłam wyjścia, ups, ups. Dobra, zrobimy to w ten sposób i zamkniemy jakby tutaj ten ogródek takim żywopłotem. Tak w dużej liczbie domów w realnym świecie też jest, także zrobimy to podobnie, żeby nie wykorzystywać drewna, które może nam się przydać za chwilę i którego może i tak zabraknąć. Także otoczymy się takim różami, róże będą tutaj wiły się po prostu po tym żywopłocie. W niektórych miejscach można sobie jeszcze to troszeczkę podwyższyć, żeby oczywiście nikt tutaj nie mógł wejść, bo to teren prywatny i raperka, nie wiem, co ty opowiadasz, historię życia jakieś. Dobra, wykorzystany został cały żywopłot, także już jakiś ogród tutaj mamy. Aha, jeszcze mamy takie roślinki możemy jeszcze tutaj gdzieś też w sumie zasadzić, ale je damy jeszcze przed domkiem, żeby po prostu je użyć, ale będzie to też na pewno ładniej wyglądać. Słuchajcie, zrobimy sobie tutaj takie coś jeszcze na górze, żeby to też wyglądało ładnie. Możecie mi później napisać w komentarzach, jeżeli wytrwaliście do tego momentu, jak to według was wygląda, czy wygląda to tak strasznie, jak myślałam, że będzie wyglądać, czy może nie wygląda to tak źle. Okej, zrobimy sobie teraz tak, schodki, ze schodów zrobimy sobie domek, w sensie daszek, i jeszcze użyjemy do tego na pewno takich kamiennych, że tak powiem, schodków i zrobimy to jakoś, jak to zrobić? Możemy zrobić to w ten sposób, że tutaj będzie już dach i tutaj on będzie taki płaski, bo nie starczy mi surowców. Dobra, to sobie zetnę. To jest taka totalna improwizacja. Dobra, zrobimy więcej tego. Jezus Maria, patrzcie się, jak mało drewna mi zostało. Musimy jakoś dać radę. Nie mam pojęcia, czy to po prostu wyjdzie, czy nie. Zrobimy to tak, tak, tak i tutaj jeszcze tak. Okej, mamy tutaj jakiś płot, zaczęcie tego wszystkiego. Dobra, wykorzystujemy całe drewno. Dobra, mamy całe drewno wykorzystane.
Musimy jakoś ten sufit ogarnąć ładnie i teraz nie mam pojęcia, jak mam to zrobić, ale chyba zrobimy więcej po prostu schodków. Dobra, zrobimy sobie więcej schodków. Możemy tutaj w sumie zrobić jeszcze sufit, jakby zamknięcie troszeczkę tego i na to położymy kolejne schodki. Zobaczcie, jednakże przesunę to jeszcze o jedno, zobaczcie, zobaczcie jak to będzie. Myślę, że spoko wyglądać jeszcze z zewnątrz, to się jakoś ładnie ogarnie. Jednakże, o nie, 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 tutaj to nie może wystawać, tutaj się zrobi to troszeczkę inaczej. Zrobimy to tak, tak, tutaj też to usuniemy, okej. Są chyba jakieś lagi, albo ja mam po prostu jakieś ścinki i zobaczcie, i postawimy sobie na tym, o na tym tutaj postawimy sobie drewno, nie wiem czy... Ale dobra, spoko, to całkiem się okej prezentuje. Dobra, zrobimy więcej jeszcze tych schodków. Ciągle się powtarzam, wiem o tym, że ciągle się powtarzam, ale chcę ciągle coś mówić, żeby nie było czegoś takiego, że milczę podczas odcinka, bo ja na przykład tego osobiście nie lubię, jak oglądam jakieś odcinki, na przykład właśnie ktoś nic prawie nie mówi. Okej. Więc zrobimy to tak, z tej strony by się też przydało coś takiego zrobić, bo tutaj też to brzydko wygląda, jeżeli to wystaje poza. To jest na tej wysokości, więc to też będzie trzeba jeszcze usunąć. Dobrze, i teraz tutaj możemy zamknąć na przykład jakimś też drewnem, albo nie, zamkniemy to jeszcze tym i na to położymy pół płytki z drewna i będzie, myślę, że fajnie to wyglądać, fajnie się będzie to prezentować. Jestem ciekawa, ile ten odcinek już trwa, ale nie chcę go przerywać, bo żeby nie było, że ja sobie nagle, wiecie, coś dobrałam, czy nie wiem, wymyślicie mi nagle jakieś tutaj różne zarzuty, że coś wymyśliłam i coś zrobiłam poza odcinkiem, tak nieraz jest, więc wolę tego nie robić. Porobimy tutaj jeszcze takie różne duperele, żeby to z zewnątrz też wyglądało. Zróbmy może tyle, bo jeszcze mi się może przydać na przykład półpłytki. Właśnie zróbmy sobie jeszcze więcej półpłytek, żeby to jeszcze jakoś wiecie, zrobić, żeby po prostu to było ładniejsze. Zróbmy tak na przykład. Tutaj jakieś duperele jeszcze pododajemy, żeby to jakoś wyglądało. Zobaczcie, całkiem okej to wygląda. Jeżeli byście chcieli takich materiałów więcej i wytrwaliście do tego momentu, to ja was naprawdę bardzo podziwiam. Możecie napisać, nie wiem, w komentarzu napiszcie na przykład skrzynka, o, i przypnę wam jeszcze serce, chociaż i tak wam przypnę, ale jestem ciekawa, ile z was... <laughs> Przypnę wam serce, chociaż i tak wam przypnę. Jestem ciekawa, ile z was wytrwało do tego momentu, po prostu. Zobaczcie się, nie wygląda to źle. Wiecie, czego mi brakuje tutaj na koniec? Że nie zostało mi liści, którymi mogłabym fajnie ten domek jeszcze tutaj z zewnątrz ogarnąć, ale i tak wygląda to, myślę, że bardzo dobrze. Zrobimy jeszcze więcej schodków i zobaczymy. Zobaczcie, zrobimy jeszcze więcej schodków i można by było w sumie jeszcze to zamienić na przykład na guziki i tymi guzikami tutaj ogarnąć z przodu ładnie wejście, a tu w ogóle jest jeszcze jakaś dziura, więc dobiega odcinek generalnie końca. Zobaczcie, zrobimy to tak. I naprawdę myślę, że nie wygląda to źle. Nie wygląda to... A, nie wykorzystałam tego bloku, patrzcie! Już by było pewnie gadanie tutaj. Stone'a wykorzystaliśmy w środku, to wykorzystaliśmy, to wykorzystaliśmy, nie wykorzystaliśmy jeszcze tego, więc do tego można, patrzcie się, zrobić to w ten sposób. Kupimy jeszcze łopatę na szybko.
Kupimy łopatę i zrobimy tutaj taką ładną ścieżkę, ponieważ też trochę kobla zostało. Wykorzystamy to. Jezu, dobrze, że się obudziłam w ostatniej chwili, bo by było zadanie niewykonane. I zrobimy tutaj jeszcze taką ładną ścieżkę. Piękna po prostu, beautiful. O, i postawimy sobie tutaj jeszcze kilka sadzonek, kilka kwiatuszków i będzie takie przejście i możemy jeszcze użyć w sumie też, możemy użyć jeszcze troszeczkę kobla na przykład. I dobra, i zobaczcie się, piękna prezentacja czegoś z niczego w sumie. Możecie pisać, jak wam się podoba i czy takie odcinki na pewno będą z odcinka na odcinek, coś takiego by było ciekawsze, czy wam się coś takiego podoba. I dziękuję za oglądanie, jeżeli wytrwaliście do końca, do zobaczenia w kolejnym odcinku, siema!